Meron to zielony meron. Dzisiaj se zagramy na kokscrafcie, bo chciałem se dzisiaj zagrać na Ravarice. Oczywiście tam nikt nie gra. Do dzisiaj coś tam nie grają osoby, nie wiem, co się stanęło tam. Ale, ale dzisiaj se zagramy na, kok na kokscrafcie, jutro spróbuję se zagrać na tym teksturpaku, na, Clear, na Clearmence. A co to jest za tekstur pack? No zobaczcie, co tu się odwala. Niestety moje F P S-y, tak, to są moje F P S-y. No ten tekstur pack na, naprawdę obciąża komputer. No sami widzicie, co się dzieje z tym moim komputerem. Ej, zobaczcie, jak to dziwnie wygląda, no to jest masakra trochę. Dzisiaj spróbujemy zagrać na tym tekstur packu i nie będę przedłużał. Zaczynamy. Okej, dobra, mamy pierwsze zmiany. Moje F P S-y są wy wyżej niż, niż w dół. Dobra, jesteśmy, no to naprawdę dziw, dziwnie wygląda. Mamy tutaj wełnę, no ta wełna jest dziwna, ale źle się gra. Dzisiaj sobie zagramy dwie rundki, tak, dwie rundki. Halo, gdzie on jest? Ej, on umarł? Serio? Okej, dobra, lecimy se tam. Czemu mój skin jest okrągły? Ej, co jest z tą wełną? Ej, zobaczcie, jak ona jest duża. Ja nie myślałem, że jest taka duża. Co tu się dzieje? Ej, ten tekstur pack naprawdę zamura komputer. Ja ledwo Minecrafta odpaliłem z tym tekstur packiem. I trochę było problemów technicznych. A ja to mogę wygrać na luzie. A ja spróbuję to wygrać. Dlaczego mój skin jest okrągły? No zobaczcie sami. Ta fajna morda. No moja morda była taka fajna, okrągła. Ej, to było naprawdę fajne. I naprawdę to dziwnie by wyglądało. Jestem ciekawy, jak wygląda mój skin, ale okrągły. No to będzie chyba źle połączenie. <laughs> Coś myślę. Zostali trzy, trzy teammateci. Trzy. Macie tutaj na ekranie. Dobra, idzie morski. Jeszcze szybko redstone obuduję. Dobra. Ale się źle nie. Nie, nie zniszcz, nie. Dobra, zaczynamy. To jest ostatnia arena. Tak, to jest ostatnia arena. Film będzie naprawdę krótki, ale dzisiaj trochę nie mam czasu. No oczywiście przy, przez szkołę, bo ja mam tam dużo nawalone. Dobra. Co? On to przeżył? Ej, co to było? Halo? Nie, no nie, nie wytrzymam z tymi ludźmi. Dobra, ja teraz robię skupienie. Ja mam pomysł, naprawdę dobry pomysł. Okej, spróbuję tam iść. Nie no, tu T N T nie działa, no nie wytrzymam z tym serwerem. Ale to było na tyle. Pa pa!